No jak rozmowa o światach duchowych, o widzialnym i niewidzialnym, to nie może zabraknąć Roberta Tekieli. Witaj, Robercie. Cieszę się, że pierwszy raz w Ocalonych, chociaż nie pierwszy raz zaproszony. Robert, mam pytanie, jak ty sądzisz, dlaczego tak trudno nam jest uwierzyć w miłość, a tak łatwo w horoskopy i w byle co?
Pierwszą rzeczą, którą chcę powiedzieć, to jest taka, że jeśli ktokolwiek ma jakieś sny bądź rzeczy, które wokół niego dzieją się i odczuwa je jako nadnaturalne, a szczególnie kiedy przychodzą jakieś osoby, przedstawiają się w jakikolwiek sposób, czy są Napoleonem, czy demonem, czy Janem Pawłem drugim. Nie, to jest zawsze, jeśli przychodzi w sposób nieboży, tak, a tutaj ksiądz na pewno powie, jak oddzielić te, te rzeczywistości. To nie jest żaden zmarły, tylko to są po prostu demony.
Zmarły. Mhm.
To są po prostu demony. To pierwsza rzecz, którą chcę powiedzieć. Druga to jest taka, że jeśli ktokolwiek z nas, ktokolwiek z nas w trakcie tego programu poczuł w sobie ból, cierpienie, chciał się odsunąć od tych słów, które padły, to niech przyjrzy się temu miejscu. Niech przyjrzy się, się temu miejscu, ponieważ przez ból przychodzi po prostu miłość, tak? I ta miłość odbija się od skorupy, którą grzech w nas, na nas posadził.
Na nas posadził. Mhm. Mhm. Zatem, kiedy masz w sobie głębokie przekonanie, że to, co namacalne i dotykalne, jest jeden z listów, który zaraz będziemy czytać, o tym jest, to jedyne, co istnieje, to jak leczyć się z choroby duszy?
Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Ludzkie historie są, Pan Bóg się nie nudzi, każda ludzka historia jest inna. W jaki sposób trafić do ludzi, żeby oni uwierzyli w Chrystusa? Tylko miłością, tak? Trzeba się po skrawku od, odcinać samego siebie, tak? I, i dawać ludziom. I to jest jedyny sposób na to, żeby ludzie zarejestrowali w ogóle coś takiego, tak dziwnego jak, jak miłość, tak? Jak poświęcenie, jak, jak służba. I ci, którzy służą innym, nagle w pewnym momencie wywołują dysonans poznawczy u ludzi. No jak to?
Mhm.
Jak to? On mi coś daje za darmo. Nie, no, o nie, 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 coś na pewno ode mnie chce. Jeśli okazuje się po czasie, że niczego nie chce, no to jest wow.
Mhm. To skoro nie opowiemy o cudownych receptach dla innych, to chcę cię zapytać o twoją historię. To znaczy, skąd wiesz, że świat duchowy istnieje? Skąd masz stuprocentową pewność, że demon to nie jest postać z pana Twardowskiego, tylko coś realnego? Ktoś realny.
W tej chwili zacytowałeś jedno, jedno ze świadectw moich, tak? Bo dla mnie Zły duch był jakąś opowieścią o czarcie i w kusym ubranku i z kopytkiem. Ja byłem anarchistą, ateistą, człowiekiem skrajnie skutecznym i chciałem, to znaczy odnosiłem sukcesy, zawsze odnosiłem sukcesy. I w chwili, w której miałem potężną firmę, dwa programy cykliczne w telewizji, wydawnictwo, wydawnictwo, czasopismo, czasopismo, które było najlepsze literacko od nie wiem kiedy w Polsce.
Brulion na samym szczycie.
Ja się nie chwalę w tej chwili, dlatego że ten, to pismo, korzystając z tej renomy, potem wciągnęło ileś osób w myślenie, które jest, które prowadzi do, które jest toksyczne, tak?
Toksyczne.
I ja w pewnym momencie, jak do, do mnie dotarło, że, że to, ile ja zarobię dla tych ludzi, zależy od moich decyzji i pomyślałem o jakichś rodzinach, że ktoś się nie będzie mógł utrzymać i tak dalej, to mnie przeraziło. Stałem się adeptem kursu metody kontroli umysłu metodą Silvy. To jest rzeczywistość, która w latach sześćdziesiątych, pod koniec lat sześćdziesiątych stworzył pewien radioamator, czy też technik radiowy, czy facet, który naprawia telewizory. I to była, to było zebranie wszystkich technik inicjacyjnych, jakie wtedy istniały.
Mhm.
Czyli jak idziesz na taki kurs, to jak nie wpadniesz w spirytyzm, to wpadniesz w okultyzm, jak nie w, w magię, to w, w coś innego. I to jest kurs, kurs skuteczny. I ja przyszedłem na ten kurs tylko i wyłącznie dlatego, że tam była mowa o falach mózgowych, o częstotliwościach, o falach alfa, beta, delta, teta, bo ja jestem,
Po co ci te fale były?
żeby być skutecznym. Tak? I ja na samym końcu tej książki, dopiero kiedy już wszystko zrobiłem, co oni chcieli, kiedy czytałem myśli innych ludzi, tak mi się wydawało, to jest osobny temat, kiedy potrafiłem zdiagnozować osiemdziesiąt procent przypadków, tak?
Mhm. Mhm.
Wychodził facet z kopertą, wkładał tam coś, pytał się mnie i ja mu mówiłem, jaka choroba tam jest. Albo, albo pana Zenka, gdzie nie, bo House nie, nie działał na odległość, tak?
Doktor House, kurczę. I lepiej. Mhm.
I kiedy, kiedy ja na końcu tej książki przeczytałem, że, że ten człowiek pisze, że za tym wszystkim, co ja robię, stoi jakiś umysł kosmiczny, to ja byłem wściekły, bo poczułem, że zostałem...
Oszukany się.
No, on mnie oszukał, tak?
No.
I ci ludzie,
To, to nie, że to nie ja doszedłem, tylko ktoś mnie na joysticku.
tak, tak, tak. A oni mówili, że jest zupełnie inaczej. I był facet, który był y, y, warunkował polskich szablistów, czy, czy jakichś tam innych sportsmenów, tak?
Aha.
Bo dziś sport jest oparty na warunkowaniu. I kiedy do mnie to dotarło, to potem byłem w stanie zrozumieć to wszystko, co się ze mną dzieje, czyli
To, to Robert, słuchaj, bo muszę o to zapytać, bo to, bo, bo, bo to jest yy, Myślę, wiele osób może zadać sobie to pytanie, oglądając ten program.
opętanie.
Skoro takie profity, sukcesy literackie, te programy, kasa, wszystko się zgadza, to dlaczego to jest złe?
Ale, ale one wynikały z mojego talentu po prostu, tak? Tylko że byłem prowadzony w pewnym momencie, zacząłem grzeszyć w sposób, no, taki...
Programowy.
Ludzie nie chcieliby wiedzieć, słyszeć to, co ja w życiu robiłem, tak?
Mhm.
Przed momentem poznania kobiety, która jest dziś moją żoną sakramentalną, a wcześniej była moją dziewczyną, tak w dzisiejszym tym, ja popełniłem wszystkie grzechy, jakie, jakie głosi dekalog, tak, o jakich przestrzega dekalog.
Nomenklatura. Mhm.
I połączenie tych dwóch rzeczy, czyli siły wewnętrznej, talentu, tego, co się dostaje od rodziców, tego, co się dostaje w szkole, od fajnych facetów, którzy strzelają z K B K S-u i cię uczą tego, tak?
Czyli zły ci nic nie pomógł. Bo z jednej strony mówisz o, o kursach, które pootwierały dużo, z drugiej mówisz, to były moje talenty. Więc gdzie jest prawda?
Nie, nie, nie. Chodzi po prostu o to, że człowiek, który ma jakąś wyznaczoną ścieżkę przez Boga i ta ścieżka nie jest czymś takim, że wkładasz patyk w rowek i idziesz do końca życia, tak?
Mhm.
Tylko Pan Bóg w każdej chwili jak G P S przełącza, tak? Jeśli popełniłeś grzech i upadłeś, to w tym miejscu masz znowu idealną drogę do, do Niego, tak?
Z każdego punktu dobrą drogę. Mhm.
Tak, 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 tak. I w chwili, w której człowiek wchodzi w zwykły grzech, który prowadzi go do, do moralnie złych czynów, to dochodzi moment, i to było dla mnie w kursie metodą Silvy, kursie kontroli umysłu, gdzie się mówi demonowi tak.
Mhm. Mhm.
Bogu trzeba powiedzieć tak, żeby Bóg, mówimy to na chrzcie, a potem powtarzamy już świadomie, tak?
No bierzmowaniu.
I to bardzo dobrze, że, że jesteśmy chrzczeni jako dzieci.
Mhm.
Moja żona została ochrzczona w chwili, w której ja się nawróciłem, więc jako, jako poganka, jako, tak, jako, jako dorosła kobieta.
Dorosła kobieta. Mhm.
I w chwili, w której człowiek nieświadomie, bo to jest największa tajemnica, że można demonowi tak powiedzieć nieświadomie. Człowiek idzie do bioenergoterapeuty, oczekuje czegoś nieprawdopodobnego, tak, bo zdrowia.
Mhm.
I nic nie wie na temat metody, tak? I wie, że tam facet będzie machał rękoma, tak.
A nie kosztów, no.
Że coś fu, puknie, puknie.
Myśli, że płaci dwieście złotych, a płaci sobą, nie?
Ale on myśli, że płaci za technologię, czyli medycynę, a dostaje demona, tak?
Tak. Bardzo jestem wdzięczny, Robert, że znalazłeś czas, by z nami być i tą wiedzą się podzielić.
Dziękuję, Patrycji.
<laughs> Dobrze, kochani, dobrze, że jesteście i bardzo ci, wam dziękuję wszystkim, że dajecie temu wyraz, pisząc do nas na nasze forum internetowe, na facebookowych Ocalonych T V P i w Galerii Ocalonych.